Witamy w stajni Złotej Podkowie odcinku 30. w sezonie szóstym. Dalej, Shadow, dalej! Mm. Idziemy, jedziemy, szybko! Mm. Chodź, tu jest już granica. Wracamy. Hej, Julka, co ty? Wpadasz ze mnie. Dobra, to ja sobie idę. Hej! Zaczekaj! Szybko! Shadow! Mm. Chodź odprowadzę cię i ściągnę z ciebie te wszystkie uprząże. 15 minut później. No jak było? Wiesz, byłem świetny. Wiesz co, tak na mnie wsiadło i wiesz co, i wiesz co. Ej, uspokój się. Naprawdę wierzę ci. No dobra, opowiadaj tylko spokojnie. No to e, ona tak na mnie jeździła i wiesz, co galopowaliśmy. To było świetne. No to się cieszę, że Ci się spodobało. Możecie nie gadać tak głośno, bo moją córka bolą boją uszy. No jest my możemy... -ha -ha. nie możemy. Nie wariujesz tak. Chodź, córeczko. Hm. Hej, Pianko. Tak, mamo? Tak, tato? Wiecie, że y, rodzina Andaluzyjów, oprócz niestety czekoladki, jadą y, na Hawaje czy gdzieś? Wow! No to... Y, wow! Ja też chcę z nimi jechać. Nie możesz, niestety. Ale my na, za to pojedziemy w góry. Ja nie chcę w góry. W górach też będzie fajnie. Hmm. Gdy wszyscy zebrali się, by pożegnać konie. Będziemy za nimi tęsknić, prawda, Pianko? Oczywiście, tato. Na miejscu. Och, jaka świeże poje... jakie świeże powietrze. Och, w końcu można nawdychać świeżego powietrza. Jesteśmy... Na Hawajach, tak się cieszę. No, ja też. Synu, tak, to, to, tak, to, to. No wiesz, jesteśmy na Hawajach, a tutaj możemy spotkać nawet dzikie konie. Ale, chociaż nie są zbyt rozmowne. Chodź. Idę, już idę. Ach, to ja pójdę zobaczyć i wszystko pooglądać. Dobrze, skarbie. Ojej, jak tu ślicznie. Bu, cześć, Pianka. Co ty tutaj robisz? jak no, wiesz, to jest strasznie długa historia. Ale jak pójdziesz nad morze, to ci powiem wszystko. No, dobra, idę. My idziemy tam na chwilę. Ja idę coś przyszykować do jedzenia. Dobra, to chodź. Wiesz co, to było tak. Gdy tylko mama z tatą powiedzieli mi o tej wycieczce, no to pojechać. No więc później, jakiś czas później, prosiłam cucu, żeby mnie udawała, bo jest bardzo do mnie podobna. Wręczyłam jej mój czaprak. Więc bardzo gładko to poszło. Wcześniej podsłuchałam, jak pani Renata mówiła, że śnieżynka ma pojechać na pokaz mody. No to wtedy to była dla mnie okazja. Załadowałam się ze śnieżynką w, w przyczepie, gdy miała jechać na pokaz mody. I śnieżynka była taka duża, że nawet mnie nie zauważyła. A przy okazji leciała na lotnisko, tak samo jak wy, więc miałam okazję. Potem się prześlizgnęło. O was no i tak to wyglądało. Wow! Super! Ty wiesz, że to był bardzo fajny pomysł? Dzięki. Dobra, teraz może poszukamy tych dzikich koni, jak tak mówili twoi rodzice. No dobra, chodź, biegniemy. Ała. O nie, tutaj już jest granica, koniec naszej plaży. Koniec części naszej plaży. O nie, a z ryścią wiesz, co zrobię? Co? Przecież to jest taki malutki płotek. Da się go przeskoczyć, wiesz? Dasz radę. Chodź. No dobra. Czy słyszałeś to? Tak, słyszałem. Chyba usłyszeliście mnie. O, a kim jesteś? To jest twoja część plaży. Jesteś dzikim koniem. No, jesteś? Tak, jestem. Nazywam się Timbark. I wiesz co? E, wiecie co? Jestem Rosinker. No i jestem tutaj w stadzie. Chociaż przyszedłem tutaj tylko. Bo, bo nasz przywódca jest bardzo dla nas czasem niedobry. Nie słucha, co się do niego mówi. Aha. A masz przywódcę stada? Właśnie. Jak. Aha, ja jestem Pijanka, a to jest wanilek. No właśnie. No, nasz przywódca jest taki niedobry. Ale wiecie co? Możemy się tutaj spotykać codziennie, bo się pobawmy. Chodźcie. Mm, tutaj jest dużo świetnej zabawy. Dobra. Hop, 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 hop. Hop, hop. Świetna zabawa. Serio. No. To co dalej? No, ja już chyba muszę wracać. No to pa. Pa. Spotkajmy się tu też jutro, okej? Okay? Gdzie ty byłeś? Ach, ja byłem na spacerze, wiesz? Świetnie się bawiłem. Aha, to dobrze. Bałem się, że przekroczyłeś granicę i poszedłeś do ludzi. Ach... Nie, nie zrobiłem tego. To chodź. Idę. Przywódca. Ale fajna była ta z nim zabawa, no nie? No, była. Chodź. Hop. Synku. Synku. co się kryje. Tak, mamo? My z ojcem właśnie przeszykowaliśmy jedzenie. To chodź, zjemy. Dobrze, idę. Następny dzień rano. Słyszałeś to? To chyba tym bark na zwoła. Chodźcie. Chodź. Nasz no idę. Jesteście! Nareszcie! Widzicie, teraz tutaj coś jest. No, no dobra, nieważne. A co chciałeś nam powiedzieć? Że wszystko teraz jest w porządku. Nasz przywódca się zmienił. Jak mu tylko powiedziałem, że tutaj nie byłem. Ale co? Okłamałeś go? Że tutaj nie byłeś i że nas nie znasz? Jak tak możesz? No, no tak. No bo inaczej bym dostał karę. No. A czy to jest nie przypadkiem twój przywódca? Aha. Mówiłeś, że nie dojdziesz do koni domowców. A teraz stań z karę. Niech pan go nie każe. My jesteśmy takimi dzikimi końmi. No dobra, podaruję Ci ten jeden raz. No to pa, już więcej nie możemy spotkać. No to pa. I tak było fajnie. Czas wracać. No.